Po prostu no... Trening się robi, taka gierka treningowa. Czekaj, czekaj. trzy zero. trzy zero. pięćdziesiąta szósta minuta.
Strzelał. siedemdziesiąta czwarta minuta, bramka. Strzelił, siedemdziesiąta czwarta.
Ale mistrza i tak nie będę!
Na razie.
No, ostatnia akcja, ostatnia akcja meczu. Tak. Brama. Brama.
O co? Jasne. Dobra. Koniec meczu. Koniec meczu właśnie. Na razie, cześć.
No, trzeba powiedzieć, że ten mecz niedobrze się dla nas ułożył, bo zaraz na początku straciliśmy taką bramkę trochę przypadkową po, po, po błędzie i mogliśmy go zapobiec.
Potem drugą i nie ukrywam, że Pelikan Łowicz bardzo prostymi środkami zdobywał teren. Byliśmy na to przygotowani, obserwowaliśmy tego przeciwnika i pokazywaliśmy dzisiaj na wideo. Natomiast popełniliśmy dwa proste błędy, które niestety spowodowały to, że przegrywaliśmy do przerwy dwa do zera. W przerwie skorygowaliśmy pewne sytuacje i też na początku trzecia bramka dla, dla Pelikana no, skomplikowała bardzo sprawę. Natomiast później po tej trzeciej bramce trzeba powiedzieć, że zagraliśmy bardzo dobrze. Byliśmy stroną dominującą, co mnie bardzo, bardzo cieszy, że, że reakcja drużyny była po tym dobra. Duże doświadczenie na pewno dla tych młodych zawodników, którzy weszli, bo dzisiaj grało sześciu piłkarzy z rocznika dziewięć osiem, czterech debiutowało dzisiaj w drugiej drużynie Legii. Myślę, że ta nauka jest dla nich bezcenna. To, to na pewno zaprocentuje zagranie z przeciwnikiem bardzo doświadczonym, z takim, który gra bardzo ostro i takim, który w tej lidze, a wcześniej występował w drugiej, no nabierał, nabierał dużo doświadczenia. Natomiast ci nasi zawodnicy młodzi, wsparci Misiakiem, Turzynieckim, Kochańskim i, i no Michalakiem, no zaczęli grać piłkę, co, co w tej końcowej fazie meczu mnie no, no cieszyło, że tak to wyglądało. Natomiast no szkoda tej na pewno czwartej bramki, bo przekreśliła tą dobrą dyspozycję dwudziestominutową. Pelikan wygrał ten mecz, bo wykazał się większym doświadczeniem i, i wykorzystał no, nasze błędy.
Ten sezon praktycznie się kończy, do rozegrania został jeszcze tylko jeden mecz. Czy wiadomo już, na jakich zasadach w przyszłym sezonie będzie zespół rezerw Legii funkcjonować? Czy na tych samych zasadach jak teraz, że Centralna Liga Juniorów będzie ważniejsza, ewentualnie dziewięćdziesiąty ósmy, czy na normalnych zasadach, że drużyna będzie grała o jakieś cele?
Znaczy w tej chwili jest sytuacja taka, że do rozegrania mamy jeszcze jeden mecz z Pogonią Grodzisk w sobotę i chcemy zaprezentować się na koniec godnie. Chcemy to spotkanie wygrać. Natomiast mamy swój cel i to jest to, co w tej chwili dla mnie jest najważniejsze jako koordynatora tego bloku trzy. Celem jest zdobycie tytułu Mistrza Polski przez drużynę juniorów starszych. Większość zawodników, która regularnie grywała w drugiej drużynie, w tej chwili inaczej trenuje pod okiem Piotrka Kobiereckiego, aby się jak najlepiej przygotować do półfinałowego meczu z Górnikiem Zabrze. I, i to jest nasz cel. Cel taki, który chcemy, chcemy zdobyć. Natomiast o tym, jak to będzie wyglądało w przyszłym sezonie, na pewno będziemy dyskutować po tych najważniejszych dla nas meczach. Nie chcę, aby zawodnicy zbyt dużo myśleli o tym, co będzie w przyszłym sezonie. Oni się mają skoncentrować na tym, co, co jest dziś, bo to jest najważniejsze.
Zdobycie tytułu Mistrza Polski otwiera szansę rywalizacji gry w Lidze Mistrzów, także to jest na pewno to, czego klub pragnie jako, jako klub, który stawia na młodzież.
A jakie są pana tre-, plan, trenera plany na przyszły sezon jako trenera oczywiście? Czy zostaje trener w Legii, czy może jakieś inne plany?
Znaczy moje plany są takie, że chcę jak najlepiej przygotować drużynę w sobotę do meczu z Pogonią Grodzisk i pomóc później Piotrkowi Kobiereckiemu i Kamilowi Sosze przygotować drużynę juniorów do, do Mistrzostw Polski. Na tym się koncentruję, to jest dla mnie w tej chwili priorytet i cel, cel na, nadrzędny.